O, rozpiera mnie energia. Po prostu czuję, że uda się. Znaczy, nie ma wyboru i się musi udać w tym odcinku, ponieważ inaczej go nie zakończę, ale o! Czuję, że to będzie dobre. Że to będzie dobre. Lecimy. Lecimy z grubej... O, to faktycznie sami tutaj jesteśmy my. Czy ty nie jakichś fanów? Pizza! Co ochroniarze robią na mojej imprezie? Zakładam, że to jest budka z telefonem. Czy mogę... Co da mi telefon? Ktoś przyjedzie? Ojeny. <laughs> Za free za free 3 trupy, ale... Jest tak, że oni się chyba doliczają do puli, bo akurat nie spojrzałam, no ale wydaje mi się, że to jest jakby jedyny sensowny ten. No przecież nie ma sensu jakby, żeby ta pula była i ona się w ogóle... Ty, oni wyglądają dokładnie tak jak ja, like identyko. Bliźniaki! Nawet trojeczki były przez chwilę. Szkałki dostałem jeden. Nie, spokojnie. Kurde, koń usie, to akurat chciałam skopać typa i policjanta. Mam nadzieję, że ich buchnie. Chyba tu jest jeszcze telefon. <gasps> Czy mogę kogoś zepchać na tory? Ja, to epickie. No dobra. Pobiegajmy sobie najpierw. <gasps> Ty, co tu robią tajniaki? Sektor clear. Nie mogę ich ciachciachać? Ale mogę schować ciało. Hop. Nic tu nie było. Nie macie na mnie żadnych dowodów. O. Ale muszę mieć kolejne ciało. Hop. Ja mówiłam, z grubej rury zaczynamy, tak? Jest, kurde, fokus na 1 500 000 100 900%. Jakby mi się udało to przejść za pierwszym, ale to było niebieskie. No. Może zapomnij. W ogóle to jest obok telefon, ale jak widać chyba nieużywany. Zresztą co mu do cholery przeszkadzało, że sobie jakiegoś ziomeczka chowam w lodówce? Proszę nie atakuj mnie, dziękuję. Next time. Yes, next time. Dog store.
Nie widzę żadnej takiej opcji. Jest tylko read paper. Tam, to wiem. Nic Czy ja mam na imprezie niedźwiadka? Nie, na pewno nie mam już strażnika. Czy jakby tego nie nazwać? A ci w ogóle cały czas biegają w sektor clear. Nie wiem, o co chodzi. Ale... No come on! Raz zwracają uwagę, raz nie. Już ja naprawdę nie wiem, co jest, jak być powinno. Tu gdzieś stanę, to widzicie, on zacznie biec w dół. I mogę jakby sobie oszczędzić trochę. Do możliwości, tak. Protipy z ziemniakiem. <laughs> Czy mogę znowu to zepsuć? Nawet nie wiem, co się stało za pierwszym razem, ale coś się stać musiało. Myślałem, że to już ta laska chodzi z tym niedźwiedziem. Ej, nie chciałam zabijać misia, ale no... Bałam się, że coś mi zrobi. Zawsze mógł być tylko, wiecie, człowiek w przybraniu misia, także... It was for the greater good, unfortunately. Szkoda, że ja nie mogę go tak zabić, jak jest na ramionach, byłoby najwygodniej. <laughs> A kiedy masz po prostu dobre marzenia, co nie? Marzy mi się, żeby móc dźgać ludzi, których noszę na ramionach. Mikołaju, czy to jest możliwe? Jak najbardziej. O nie. Ale dobra, idzie lepiej niż... Nieważne, nic nie mówiłam, nic nie mówiłam, nic. Nie odzywałam się słowem. No. Ale tam kogoś chciałam. Nikt, nic. Już nikt, już nic, już tak ma być. Tu, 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 tu. A tak najtrudniej żyć. Nie pamiętam, z jakiej to jest bajki. Chyba z Mój brat niedźwiedź? I on potem coś tam mówi, że Koda, przepraszam, to jest potem, jak się Koda dowiedział, że mu za spoiler zabił matkę. To nie... Czemu ci ludzie chodzą pod prąd i czemu ja chodzę razem z nimi? <laughs> No tak, bo wzięcie normalnych schodów byłoby too hard, rozumiem. Ja rozumiem. Ciężkie życie pierwszego świata. A, sej. No, hej, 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 hej. Co to jeszcze jest takiego do rozwalenia? Bo koń strasznie szybko się wyłożył. Zebra or whatever. Liczyłam na trochę więcej. Zawiodłaś mnie. Ty kolejny niedźwiedź. Mam wrażenie, że te niedźwiedzie też mnie parodiują. Czuję, że jednak teraz te niedźwiedzie się ze mnie śmieją. Czy mogę coś zrobić z tym rowerem? Mogę, nie wiem, rzucić w człowieka tym <laughs> rowerem. Myślę, że wiecie, skoro jestem w stanie go zabić osypaniem jakiegoś gówna do ponczu, musiał być naprawdę w czaderskiej ilości, żeby coś z tym zrobić, tak? No bo jak do takiego dużego ponczu dosypiesz tam, no taki mici pici, to raczej nie często. Ja na przykład taki arszenik, nie wiem, czy wiecie, arszenik Jeśli go podasz w dużej ilości, jest naprawdę bardzo łatwo wykrywalny, ale jeśli chcecie też kogoś podtruwać arszenikiem, tak powiedzmy stopniowo, to to też nie jest wcale takie proste, ponieważ widać to po paznokciach i po włosach, że osoba zmarła od przedawkowania. Nie wiem dokładnie, jakby wiecie, czym się to wyróżnia, ale już dawno tym czytałam i o tym oglądałam, ale właśnie tak jest, że generalnie arszenik można dosyć tak powiedzmy w jakiś tam sposób właśnie wykryć i to jest, podejrzewam, dosyć upierdliwe. Znaczy, <laughs> jak to brzmi, dosyć upierdliwe, jak chcesz kogoś, ale wiecie, o co chodzi, że tak naprawdę nie ma chyba takiego legitnie dobrego, łatwego sposobu, żeby coś z tym zrobić, nie? Nie! No i ten akurat mógł skorzystać z tego telefonu. Ej, nie mówcie mi, że przyjedzie tym. No nie! Ein, zwei, Polizei, gute Nacht, gute Nacht! Ty po skosie nie może mnie... Prawie nie mogę. Nie, kurde, to było akurat bardzo risky z mojej strony, tak ja to totalnie biorę na siebie, tak, ale w inny, czyli dodają kilo, bo teraz jest 44 osoby, czyli jak zamawiam gości, to będzie ich więcej, okej. Dobrze mieć pewność, ale dobra. Tym razem już wiem, co zrobić. Tak szczerze to nie, znaczy teoretycznie zawsze polega to na tym samym, więc jakby Ameryki nie... No wejdź w to! Ale you know, jakby. I have more options. Tu ich... Aha, czyli ten Steam zabija tak legitnie, jak się podejdzie. Znaczy, myślałam, że być może to to robi, ale wcześniej się teoretycznie nic nie działo, więc... <gasps> Tu nie ma zamrażarki, nie ma śmietnika? Ej, to ja wtedy nie podchodzę tam. Czyli wtedy musiałam dostać jakiś łatwy spawn, no bo tutaj to widać, co jest tylko tam ta klapa w dole. Chyba do chowania, także... Nie ma to jak przewalić łatwy poziom i zmusić się basically do zrobienia teraz ciężkiego. Znaczy, jakby to powiedzieć, no, że przecież będę lepsza w te gry, tak, no bo trudniejszy poziom or whatever, no to wiecie, ale wolałabym, no nie. Co was będę oszukiwać? No wolałabym nie. Czemu nie mogę zabić tego śpiącego? Nieważne, mogę. Gdzieś to mówiłam. No to! <laughs> Czemu ja postałam niedaleko? Kurde, wielu innych ludzi stało niedaleko. Ale dobra, jest zamrażarka. Moje życie znów ma sens. Co prawda wolałabym też śmietnik. Śmietnik jakoś tak sprawił, że czułam się bezpiecznie, wiecie, czułam się jak wśród swoich, wiecie, w pobliżu tych śmieci, ale... A spróbuj to zauważyć, to przecież jak cię zachlastam.
Hej. Ciap. Wiecie, czasem reagują, czasem nie. I to jest ten taki zgryz, że nie do końca wiesz jakby, co jest bezpieczne, a co nie. Liczę, że tamci nie zauważą. I w sumie może dobrze by było też tych w takim razie stąd tutaj. Czy mogę w ogóle coś zrobić z automatami? Mogę, potem tak się strasznie świeci ten automat, coś mogę zrobić. Niech wam bucha w mordy, słoneczka. Słoneczka. Psych. <laughs> Nie, naprawdę. Oh, I'm feeling this level. To będzie to podejście mocy. No. Nie ma to jak zabić się od tego, że staniesz za blisko konia. Chcesz szybko wykonać killa. Dobra, teraz jest śmietnik. Tak długo jak ja coś mam w tym miejscu, się czuję w miarę bezpiecznie. Znaczy lodówka moim zdaniem jest bezpieczniejsza, ale wiecie. Better something than nothing. To to, że jesteś kablem. <laughs> Nie chcemy tu takich. Jestem ciekawa, czy policja by jakoś zareagowała, jakby mnie zobaczyła. Tak by stojącą z tym ciałem. Tak, to jest to. W ogóle czemu tutaj dostaję protipa z shortcutem, jak tutaj, o ile dobrze patrzę, nie ma żadnych shortcutów? To jest takie strasznie mylące i nawet powiedziałabym niemiłe, takie hehe, wiesz... Czy się nazwałam niegromną, ale za co? Przecież wcześniej ci tajniacy jakby nie mieli nic do mnie, a teraz nagle... No dobra, znowu mam moje rozstawienie. Jestem w ogóle ciekawa, czy tak, że to rozstawienie się na przykład co x razy pojawia, czy to jest tak totalnie, totalnie losowe. Ale dobra, zacznę właśnie tutaj tak może z grubej rury to wszystko rozstawiać. Wiecie, żeby jak najwięcej na początku z przodu. Niech to będzie tylko knockout, a nie śmierć. Dziękuję. Widzicie, wystarczy ładnie poprosić. Dasz mi coś czy nie? Zatańczę dla ciebie. Tańczę dla itemów, dla itemów tańczę. Tańczę dla itemów, dla... Nie, no i co ten koleś ma wywalone? Whatever, I guess. Który jest za gruby, że mogę go tak po prostu wepchnąć do ognia. Sad story. No ci tajniacy tutaj są, ale no kurde, tyle ludzi wygląda tak jak ja, to patrzcie, o ten koleś wygląda tak jak ja, nie wiem, czy się do niego przewalić. Masz i giń. Chwila, bo telefon mam.
2 hours later.
Dobra, wracamy do akcji. Gdzie jestem? Gdzie jestem? Chwilaka. Dobra, jestem tu, jestem tu. Nie zgubiłam się. No jaki murder? No se chyba jaja robisz. Spojrzał na mnie murder.
Nikt nie widział. Ale ten typ jak się tak zatrzymał, wszedł do góry, po czym jest we mnie, nagle tak, ja w sumie zjadę sobie na dół. Czemu nie? Zjeżdżanie na dół w sumie jest fajne. <laughs> Bardzo fajne. O, kurde, tam mi stoi tak tutaj trochę. Już. Nikt nie widział. Ochroniarz. Boi się ochroniarz. Spokojnie, oni się boją ciebie bardziej niż ty ich. Dobra. Trzeba tutaj troszeczkę pokasować ludzi. Bo jest was tak trochę za dużo. No, ledwo połowę. O, ochroniarz! Nieważne. <laughs> Jest trochę za dużo ludzi. Znaczy bym się czuła... Znaczy, w sumie im mniej ludzi, tym bezpieczniej z zabieniem, bo... Ech, tą ciachnę, póki tutaj nikogo nie ma. Tamtego ciachnęło tajniaka. Ten dalej mi nie daje itemów! No tego ty też nie żyjesz. Nawet jeśli się nie liczysz do puli. You deserve it. You deserve it. Kurde, jakby was tutaj tyle nie szło, to bym was ciachnęła. Chociaż w sumie może... Ciachnęłabym tego ostatniego, tylko że tu się ludzie zaczęli cofać i zaczęłam bać, że ktoś zauważy. A ja chcę zostać niezauważona. Jakim cień. Ciap, ciap. <laughs> No, halo, czy muszę, bo nie mogę podnieść tego a bo zauważone zostało jakimś cudem. Ja już spanikowałam, że wiecie, że będzie, że to ja, to moje ciało, a to nie ja byłam Ewą, ale byłam mordercą, ale proszę mnie nie zabijać. Trzeba to jakoś rozegrać teraz, używając mózgu. To może być ciężkie, ponieważ używanie mózgu jest ciężkie. Ale wierzę, że mając wiarę i moc przyjaźni gdzieś tam, kiedyś tam uświadczając jej, będę w stanie robić dobrze. To ciało zabiorę. Tam to jak zjechało do końca tego, jak wiecie. O, to schowam i pójdę na tę stronę, więc jest szansa, że nawet jak ktoś zauważy, to nie będę powiązana z mordercą, ale wątpię, bo ludzie tutaj o tak głupie rzeczy mnie oskarżają, na przykład o morderstwo, kiedy ja tylko morduję, że... Ale wiecie, powiem wam, że szkoda słów, szkoda słów.
Niech tylko policja spróbuje mnie zaatakować przechodząc obok, to dostanę kociokwiku. Nie wiem w sumie, co to jest, ale takie czasem że ktoś dostaje kociokwiku, coś tam, coś tam. Jest martwy. Oh well. Ja tylko schodzę po schodach, proszę mnie nie bić. Nikt mi nie powiedział, że nie mogę tu być. Jest miś. W sumie, czy jeśli zaatakuje kogoś, to powiedział miś? Czy miś powiedział oh my god? Czy to jest naprawdę ktoś w stroju niedźwiedzia? Zaczynam mieć, no, zastanawiać się, co to jest za dziwna impreza. I ją szybko. Dobra, udało mi się, nie zauważyła mnie tamta cizia. Ha! Ale ja zauważyłam ciebie, wpadłaś mi w oko, maleńka. <laughs> O ty kurde, 5 osób. Czyli niedźwiedź się liczy? I'm so... Nie! No come on. To jest chyba pierwszy raz, jak mnie goni policja, także mam nadzieję, że wyjdę z tego w miarę bez szwanku. Screw this. You can screw me. To zostały dwie osoby. DJ i ta baba. <gasps> Mówiłam wam, że to jest podejście. Znaczy nie wiem, czy to było to podejście, ale to jest to podejście. Teraz wam mówię, to jest to podejście, w którym to wygrywamy i yes! Gra skończona! Jen! Ale serio, to było prostsze niż poprzednie poziomy. Shit. Nie wiem tyle proste, żebym to zrobiła za pierwszym podejściem, ale w sumie chyba tylko autobus <laughs> zrobiłam za pierwszym podejściem, ale na tyle ten... O, i zrobiłam.
So tell me, John, did you find what you were looking for down here? You fucking tell me, Darius. You know, John, we're not really that different, you and I. You can make out like you're the heart of gold and I'm the malicious prick here. But you never really tried to stop me, did you? You say that like I had a choice. You always had a choice, John. You know that. You're not weak. You allowed me to do these things, John. And now you want to justify it all to yourself. Wash your hands clean of any wrongdoing.
What?
I'm not like you. Come on, John. Sooner or later you're going to have to admit it to yourself. You enjoy the rush just as much as I do. The splatter, the silence. I mean, do they really deserve this? John, look around you. The world is falling to shit. These people, they don't realize how good they've got it. We're doing them all a favor. John, you just spent the last half hour sat here trying to convince yourself what we're doing is wrong.
<laughs> Nie mogę.
What have you learned? Someone needs to be thinking about the bigger picture, I guess. There you go, John. You get it now. Let it go. Come on, Darius. Let's go home.
Czy ja... Chwila, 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 chwila. Czy ja to dobrze rozumiem, że jakby on i Darius to jedna i ta sama osoba? Że byliśmy jednocześnie mordercą i policjantem? O, ej, nie podoba mi się to naprawdę. Ja byłam przekonana, że to będzie, wiecie, zakończenie w stylu, że no, tak jakby sobie... Znaczy, kurde, nie mogę znaleźć teraz słów, że on nas złapał i tak jak tego słuchałam na początku, myślałam, że po prostu on nas złapał i po prostu z nami rozmawiał. Znaczy już podejrzewam, że być może właśnie my rozmawiamy z killerem. Znaczy to było tak, na początku to był wywiad. Potem myślałam, że może gadamy z tym killerem właśnie gdzieś na przesłuchaniu. Potem w tej ostatniej scenie miałam takie, że być może się gdzieś tam po prostu zatrzymaliśmy i próbujemy jakby, wiecie, konwersować, tak? Że faktycznie, a potem się okazuje, że on konwersuje sam ze sobą, bo to on jest mordercą! Nie żałuję, że skończyłam tę grę. Naprawdę. Też powiem wam, że jestem skoczona, że w 20 minut się mniej więcej uwinęłam. Także o cię pędzę, to jest... <laughs> No nie wiem, no kurde, podobało mi się, no zakładam chyba nawet sam fakt, że kończyłam tę grę, po prostu jestem bardzo zadowolona, także wow, dziękuję, że żeśmy razem, znaczy też my razem się to nic nie robili, tylko oglądali, lol, zamiast mi pomóc, czy pomagaliście komuś, ale mogliście mi pomóc. <laughs> Dobra, nie będę, ale wiecie, co chodzi, że o, dziękuję wam, że tutaj byliście, że razem ze mną oczekiwaliście tego zakończenia, przynajmniej mam nadzieję, że większość z was też po raz pierwszy, tak jak ja, oglądało to zakończenie. I no w sumie też liczę, że wam też się podobało, no bo tak w sumie trochę słabo jest, jak oglądać jakąś grę, czekacie na zakończenie, okazuje się, że zakończenie to jest totalny flop. Także no wow. I ja wam <laughs> dziękuję za like, że słuchajcie, znacie ten deal. Za Party Hard być może wskoczy jakaś seria jeszcze, ale nie jestem pewna, bo jest ich tak dużo, że może właśnie wypadałoby prędzej je kończyć niż nowe zaczynać. I no cieszę się, że to jest chyba druga seria? Nie, trzecia, bo jest tak. Skończyliśmy Barbie, skończyliśmy drugie Barbie. No i to chyba wszystko. To jest trzecia nasza ukończona <laughs> seria. Klap, klap, jest się czym chwalić. Ja wam dziękuję, że słuchajcie, znacie ten deal i do ziemniaczenia. Kiedy życie daje w kość, zbiera w tobie złość, obejrzy se ziemniaka, zabawna z niej pokraka i mówi o sobie w trzeciej osobie i nie umie rymować, ale serio jest zabawna, więc polecam ją obczaić, w sensie mnie. <laughs>